Witam Was w dzisiejszej aktualizacji na kanale Crypto Klein. Moi drodzy, jak widzicie, jestem na szczycie gór i to jest dokładnie to, czego chciałbym Wam przy okazji życzyć w kolejnej hossie, czyli szczytu all time high na Bitcoin. Natomiast wróćmy sobie dzisiaj do wczorajszej aktualizacji, którą nagrywałem, ponieważ jeżeli jesteście na kanale na Telegramie, prawdopodobnie widzieliście wczoraj o godzinie 18:40 wrzucałem tutaj potwierdzenie naszej pozycji shortowej, którą od kilku dni tutaj już, że tak powiem, polecam. Także spójrzmy sobie w komentarze. Widziałem, że parę osób wchodziło w tą pozycję, także jeżeli wchodziłeś w tą pozycję, gratuluję. Także musimy sobie spojrzeć teraz szybko na wykresie, co się dzieje, ponieważ mamy delikatne odreagowanie. Natomiast spójrzmy sobie sami. Tak jak wspominałem, bardzo ważny był dla nas ten poziom w tym oto miejscu, którego zostaliśmy odrzuceni w dół, prawda? Natomiast jesteśmy w tym momencie na timeframe'ie jednogodzinowym i uwaga, spójrzmy sobie, jak prezentuje się nasza struktura rynkowa. Mamy w tym momencie, uwaga, mamy low, lower low, lower low, high, lower high oraz kolejne lower high. I w tym momencie widzimy, że doszliśmy do punktu, w którym jeszcze możemy mieć delikatną podbitkę. Natomiast osobiście, jeżeli ten wave tutaj zostanie wytworzony, zostanie on stworzony w formie kolejnego lower high, będzie to potwierdzenie naszego trendu spadkowego, w którym będziemy mogli się formować w tym oto tutaj przedziale. Także nasz trade, który tutaj rozgrywaliśmy przez ostatnie parę dni, został rozegrany bardzo, bardzo ładnie. Także jeżeli ktokolwiek z Was w niego wchodził, gratuluję każdemu. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli wchodziliście w ten trade setup. Ja oczywiście tutaj poluję jeszcze na pogłębienie się tego tutaj drobnego ruchu spadkowego, ponieważ na ten moment trend godzinowy jest naprawdę, naprawdę silny spadkowy. Widzimy tutaj jasną strukturę rynku, którą Wam przed chwilą pokazałem. Natomiast spójrzmy sobie jeszcze sami na dalszy timeframe 4-godzinowy, jak to wygląda na timeframe 4-godzinowym. Na timeframe 4-godzinowym również widzimy jasno, że tutaj tworzymy lower high oraz lower low. Także w tym momencie obydwa duże timeframe'y są dla nas potwierdzeniem lokalnego ruchu spadkowego. Także tak jak wspomniałem przed chwilą, ja, moi drodzy, będę się tutaj doszukiwał jeszcze pogłębienia tego naszego ruchu spadkowego do price targetów, które wspomniałem w poprzednich częściach moich aktualizacji. Między innymi będzie to, uwaga, tak jak mieliśmy tutaj ruch 41 657, to będzie aktualny nowy low, który będziemy obserwowali. Natomiast myślę, że realnie możemy zejść gdzieś do tych poziomów w okolicach 41 tysięcy dolarów. Myślę, że jest to jeszcze całkiem, całkiem realne. Natomiast uwaga, jeżeli nie ma Was jeszcze na kanale na Telegramie, widzicie, aktualizuję na bieżąco 18:40, czyli było to po aktualizacji na YouTubie. Jeżeli ktoś jest w shorcie, polecam realizować częściowo zyski, zabezpieczyć pozycję, przesunąć stop lossa na profit, a resztę zostawić na dalszy spadek. Merry Christmas. Także moi drodzy, jeżeli Was nie ma jeszcze na kanale na Telegramie, wbijajcie, link znajduje się w opisie tego materiału, ponieważ tam są wszystkie informacje, które mogą Was potencjalnie ominąć. Także to by było na tyle. Szybki update'cik. Dajcie znać w komentarzu, czy są również u mnie tutaj na kanale fani narciarstwa. Jeżeli tak, dajcie znać również, jakie są wasze ulubione ośrodki narciarskie. Jestem ciekawy tego, czy mamy tutaj wśród społeczności narciarzy. Także przypominam wszystkim jeszcze raz gorąco na sam koniec, uwaga, o aktualnym airdropie pozycji na Bybicie $1000 Bitcoin, USD, XRP oraz PP. Wszystkie informacje znajdują się również na kanale na Telegramie. Także wbijajcie wszystkie informacje na kanale na Telegramie, zostawcie suba, lajka, komentarz, bądźcie na bieżąco z tymi materiałami i pamiętajcie, do końca roku idziemy po 3000 subskrypcji. Jeżeli pomożecie mi to zrealizować, również zrobimy bardzo, bardzo fajny giveaway, który będzie dla Was bardzo przyjemny, jak i również pożyteczny, ponieważ dobrze wiecie, robię naprawdę ciekawe oraz użyteczne giveaway. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Aktualizacja na dzień dzisiejszy prosto ze szczytu 2400 metrów w okolicach nad poziomem morza. Dzięki jeszcze raz, widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia.